Dzień dobry, Teresa Radwańska-Justyńska. Dziś w studio Tygodnika Płockiego zapraszam Państwa do wysłuchania rozmowy o wyjątkowym miejscu, jakim jest Zakład Aktywności Zawodowej w Płocku. Miejsce, drugie tego typu miejsce w naszym mieście, które wspiera osoby niepełnosprawne w podejmowaniu aktywności zawodowej, a o szczegółach funkcjonowania, o zakresie usług i zakresie wsparcia dla osób niepełnosprawnych opowie mój dzisiejszy gość Tomasz Gorczyca, dyrektor Zakładu Aktywności Zawodowej w Płocku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry. Dzień dobry, pani redaktor. Dzień dobry państwu.
Witam serdecznie, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać i, i porozmawiać, żeby zaprezentować Zakład Aktywności Zawodowej, bo tak jak wspomniałam wcześniej, miejsce bardzo ważne, bardzo potrzebne. Czy po kilku latach funkcjonowania mieszkańcy Płocka wiedzą już, rozpoznają Zakład Aktywności Zawodowej i wiedzą, jakiego rodzaju jest to miejsce i jaki zakres pomocy jest tutaj realizowany?
Trudno powiedzieć, czy wszyscy wiedzą. Obawiam się, że nie, ale to też nie o to chodzi. Te, ci, te osoby, ci mieszkańcy, którzy jakby, którym bliska na sercu jest polityka społeczna, osoby z niepełnosprawnością w naszym mieście czy regionie, na pewno wiedzą i słyszały o naszym zakładzie, wiedzą, gdzie się, gdzie się znajduje, mo- może bywały albo dzwoniły i, i jakby nawet zamawiały nasze usługi.
Za chwilkę przejdziemy do tego właśnie, jaki zakres tych usług jest, ale chciałabym, żeby, żebyśmy wrócili do tego, o czym wspomniałam na początku, że jest to bardzo ważne miejsce, a jest ważne z tego względu, że właśnie tu osoby niepełnosprawne, które skończą szkołę, mogą wchodzić, być przygotowywane do pracy i, że tak powiem, funkcjonować na, na rynku pracy, czyli dzięki zakładowi jak gdyby uzyskują możliwość wyjścia poza dom i konieczność czasami siedzenia w tym domu, prawda? To jest niezwykle istotne.
Tak, dokładnie, to jest istotne i bardzo ważne, z tym, że y, myślę, że warto zaznaczyć, że y, nasz Zakład Aktywności Zawodowej, jak każdy zresztą, to jest takie wymagające troszkę miejsce dla osób z niepełnosprawnością, bo nie każda osoba y, z niepełnosprawnością niestety y, może pracować i odnajdzie się w tym Zakładzie Aktywności y, Zawodowej. Y, Część osób, która ukończy edukację, czy, czy, czy to edukację w, specjalnych, w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym na przykład u nas bądź w innych placówkach szkolnych, zapewne może trafić czy to do warsztatów terapii zajęciowej, czy do środowiskowych domów samopomocy. No a część rzeczywiście może trafić do naszego Zakładu Aktywności Zawodowej, do naszego czy do innych, które są, do innego, który jest w mieście konkretnie, bądź poza miastem, bo też należy wspomnieć o tym, że, że pod Drobinem też jest kolejny, trzeci Zakład, Aktywno- Zakład Aktywności Zawodowej.
Od kilku lat, tak. Mhm. Tam są troszkę chyba inne obszary tej, tej działalności, prawda?
Tam są troszkę inne obszary, tam jest taki obszar bardziej rolniczy, że tak powiem, i gastronomiczny, bar mleczny tumski, to, to też jakby typowo taki mm, obszar gastronomiczny, no a u nas bardziej usługowy, że tak powiem.
Za chwilkę do tego przejdziemy. Panie dyrektorze, ja chciałabym tylko jeszcze, żeby pan powiedział, nadmienię osoby, które pana znają, to wiedzą, te, które nie znają, to, to przypomnijmy, że od lat jest pan związany ze środowiskiem osób niepełnosprawnych, wcześniej na stanowisku między innymi Rzecznika Osób Niepełnosprawnych w Urzędzie Miasta Płocka, więc ta problematyka jest panu no, doskonale znana, jeśli chodzi o zakres tego wsparcia. I chciałabym, żeby pan powiedział, jakie znaczenie ma właśnie taka forma aktywizacji zawodowej dla osób, które oczywiście ze względów zdrowotnych mogą pracować.
Wspomniała Pani o tym, że jestem związany z osobami zawodowo, z osobami niepełnosprawnymi. Jeszcze może warto wspomnieć, że od dwu, w dwutysięcznym roku podjąłem pracę w warsztatach terapii zajęciowej w Borowiczkach. To była taka, taki pierwszy kontakt zawodowy z osobami z niepełnosprawnością, więc to już dwadzieścia pięć lat.
Tak, rzeczywiście tak.
Sporo. No, ja uważam, pewnie nie tylko ja, że, że taki zakład jak nasz, takie zakłady w ogóle w Polsce, to jest ogromna szansa i, i dla osób z niepełnosprawnością, no bo rzeczywiście są takie osoby, które wyżej funkcjonują i w tych, i w tych takich placówkach, które wcześniej wymieniałem, czyli warsztaty terapii zajęciowej czy środowiskowe domy samopomocy, pewnie się nie odnajdą, będą się, będą się jakby nudziły i troszkę, że tak powiem, mogą, mogą swój potencjał marnować. A w naszym zakładzie no, ten potencjał mogą, może być wykorzystany. Warto też wspomnieć o tym, że my jesteśmy tu na Mazowszu na tą chwilę jedynym zakładem aktywności zawodowej samorządowym, gdzie organem prowadzącym jest gmina Miasto Płock. Pozostałe zakłady aktywności zawodowej na Mazowszu, o ile dobrze pamiętam, jest ich dwanaście, niewiele.
Czyli niewiele, prawda?
Są to zakłady prowadzone przez fundacje. Ma, z tego co wiem, ma powstać kolejny Z A S samorządowy w powiecie warszawskim zachodnim. Więc myślę, że, że naprawdę to jest no, ogromna szansa dla tych osób, dla ich rodzin, tak rzeczywiście.
Dla ich rodzin też, prawda? Bo, bo to jest...
Też warto o tym wspomnieć, że z racji tego właśnie, że jesteśmy między innymi Z A S-em samorządowym, to wszyscy, którzy pracujemy w tym zakładzie aktywności zawodowej, jesteśmy pracownikami samorządowymi. Podlegamy pod ustawę o pracownikach samorządowych. Osoby z niepełnosprawnością, które, które jakby świadczą te usługi dla nas, są na, na, na stanowiskach pomocniczych, nie na urzędniczych, na pomocniczych. Tym niemniej jednak nie mogą pracować osoby z niepełnosprawnością, które są ubezwłasnowolnione całkowicie bądź częściową, bo pracownik samorządowy musi być w pełni praw publicznych, więc, więc takie to są też różne jakby paradoksy.
Tak. Kto może zostać pracownikiem? Od tego zaczniemy. I ile osób Państwo obecnie zatrudniają?
Na chwilę obecną zatrudniamy dwadzieścia osiem osób z niepełnosprawnością.
Czyli to jest całkiem duża grupa, prawda?
Całkiem duża grupa. Dodatkowo jakby kadra, instruktorzy, to są kolejne osoby i razem tworzymy Z A S w ilości trzydziestu czterech osób. Od pierwszego lipca, no wszystko na to wskazuje, ta, ta liczba powiększy się o dwanaście osób, bo będziemy zatrudniać kolejnych dziesięć osób z niepełnosprawnością, plus dwie osoby takie jakby wspomagające, nadzorujące. No, czyli mamy czterdzieści, czterdzieści sześć osób, plus osoby, które współpracują z nami na różnego rodzaju umowach cywilnoprawnych, więc, więc będzie to, mm, lekko mówiąc, pięćdziesiąt osób, nawet może troszkę więcej. Więc to już jest taka grupa, uważam, całkiem, całkiem spora. Chociaż na tle kraju to jesteśmy jednym z mniejszych zazów.
Z mniejszych, o to chciałam właśnie zapytać, jak te zazy funkcjonują.
Tak, na, tak, tak, są, w Polsce jest około stu pięćdziesięciu zazów, tych samorządowych jest około stu i, i większość to są samorządowe i są zazy, które zatrudniają po sto dwadzieścia, po sto trzydzieści osób, jak, jak się spo-, jak się spotykałem z, z dyrektorami czy z kierownikami.
No to już są duże przedsiębiorstwa, tak. Ale to wszystko przed, przed państwem, bo, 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 te, bo nie padła data, e, od kiedy działa Płocki Z A S, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc chyba od października, tak patrząc chyba na ten czas, to, to całkiem dobrze ten, ten rozwój tutaj idzie.
No, wszystko przed nami, tak. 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 Od października, więc, więc tak naprawdę jeszcze tak. Wydaje mi się, że tak.
Także wszystko przed państwem, ta, ta docelowa grupa stu pięćdziesięciu osób.
Tak, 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 tak myślę. Zobaczymy. Zobaczymy. Także tak, jakby nie, funkcjonujemy na rynku niespełna cztery lata, więc dosyć krótko jesteśmy pewnie jednym z, z najmłodszych zazów w Polsce.
A teraz przechodzimy do tego, jaki zakres usług Państwo oferujecie, z czego mogą skorzystać firmy, osoby prywatne, prawda?
Tak.
Bo to jest oferta skierowana do...
Tak, tak. To jest osoba, to jest oferta skierowana do firm, do firm, osób prywatnych z terenu miasta Płocka bądź z, z ościennych miejscowości gmin z powiatu. Otóż no, świadczymy usługi ogrodnicze, usługi porządkowe. No, mamy w swojej ofercie wejście do, do groty solnej i do komory hiperbarycznej i to jakby było od samego początku. Później w, w, w ciągu trzech, czterech miesięcy rozszerzyliśmy naszą ofertę o wynajem jeszcze sali konferencyjnej, ponieważ mamy, mamy taką dosyć sporą salę, która nie zawsze była wykorzystana, a były telefony, pytali, pytały osoby, czy można wynająć taką salę, więc, więc tak.
Tu od razu przepraszam, że wejdę w zdanie. Powiedzmy, że zakład mieści się przy ulicy Lasockiego czternaście, tak, tak.
Lasockiego czternaście, tak, tak, przy ulicy Lasockiego czternaście, tak.
Osoby, które chciałyby dotrzeć, tak, skorzystać, to
Tam, gdzie od lat też funkcjonuje specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy numer dwa, my, my jesteśmy jakby też w, w pomieszczeniach, w budynkach, w jednym skrzydle ośrodka, tak, dokładnie.
w jednym skrzydle, tak, ośrodka, tak. Mhm. E, czyli tak, usługi ogrodnicze, grota solna, komora hiperbaryczna, ale wracając do tego, o czym przed minutką rozmawialiśmy i do tych planów związanych z rozwojem, od pierwszego lipca poszerza się zakres państwa, te, tego roku zakres usług, co to będzie?
Tak. Będzie to wypożyczalnia sprzętu ogrodniczego i, i sprzętu sprzątającego, takiego profesjonalnego. Jesteśmy na etapie rozstrzygania postępowań przetargowych. Część tego sprzętu już dotarła, część jeszcze dotrze w ciągu paru dni, więc no, po to rozszerzamy też tą ofertę, żeby mieszkańcy mogli skorzystać, po to, żeby osoby z niepełnosprawnością, które, które są lepiej wykształcone, lepiej funkcjonują, mogły też realizować się w tego typu usługach, a nie, a niekoniecznie usługi sprzątające bądź ogrodnicze.
Cała ta oferta jest oczywiście na Państwa stronie dostępna, telefony, adresy, e-mail kontaktowe, także można, można tam zaglądać i skorzystać.
Tak, dokładnie. Tak.
Panie dyrektorze, ja chciałam zapytać o taką rzecz. W Państwa działalności ważną częścią, ważnym elementem jest ta właśnie współpraca z całym otoczeniem i firm, i mieszkańców, czyli potencjalnych odbiorców tych, tych usług. Czy dużo rzeczywiście potrzeba czasu, żeby, żeby ta oferta, potrzeba było, może tak zapytam, czasu, żeby ta oferta e, była dostrzegana i żeby z niej korzystano?
Na początku było ciężko, nie ukrywam tego. Sam jakby chodziłem po różnego rodzaju spółkach miasta, czy, czy firmach, instytucjach, spółdzielniach z tą naszą ofertą wypisaną ładnie na karteczce, zostawiając, rozmawiając z dyrektorami czy z prezesami.
Zostawiając informacje.
Ja myślę, że osoby też, osoby te też nie były tego świadome, że my jesteśmy swoje usługi wykonywać profesjonalnie i na czas, prawda? Może nas nie traktowano tak do końca jako takiego prawowitego partnera biznesowego. Może się obawiano tego, że, że, że osoby z niepełnosprawnością a to coś źle zrobią, albo, albo nie do końca zrobią, albo nie w terminie, że, że, że dana, dana praca powierzona nam będzie źle wykonana.
Mhm.
Natomiast kiedy...
Rozumiem, że ten obraz się już i odbiór, że tak powiem, jest, jest inny teraz, po kilku latach, tak.
Tak, dokładnie. Jest zupełnie inny. Tak, oczywiście zdarzają się różnego rodzaju niedociągnięcia, bo, bo, bo tak jak wszędzie, ale to zaraz jakby szybko korygujemy, czy, czy inne osoby są jakby na danym obiekcie, czy, czy robimy to szybciej, sprawniej. No naprawdę myślę, że dostosowaliśmy się do tego rynku i nasi, nasi kontrahenci są zadowoleni. Bardzo, bardzo rzadko się z, zdarzają jakieś takie telefony z, z uwagami i ze skargami. Generalnie jesteśmy mm, bardzo dobrze mm, odbierani, przyjmowani i, i wypełniamy te umowy, które są podpisane, bo my mamy podpisane umowy, w umowach są kary umowne i nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby, żeby płacić taką karę. A, a może warto wspomnieć o tym, że na przykład świadczymy usługi sprzątające stadionu Orlen Wisły Płock, prawda, gdzie to jest no, duży, wielki obiekt na piętnaście tysięcy i największym wyzwaniem było na przykład doprowadzenie tego obiektu do stanu użyteczności od razu po oddaniu, prawda, po budowie.
Obiekt, tak. No tak, bo to była największa praca do wykonania, tak.
Przecież to był, przecież to ponad piętnaście tysięcy tych, tych krzesełek żeśmy, żeśmy szorowali. Teraz po awansie, nawet pani redaktor, po, po awansie do Ekstraklasy, gdzie był komplet publiczności, to właśnie, to też, to też jak, jak się jakby drugiego dnia w poniedziałek weszło na ten obiekt, to on, to on też naprawdę by wy, wymagał.
Czyli, czyli widać, tak, tak, tak. Tak, wiem, wiem. <laughs> Wymagał ogromnej pracy,
Tak, dokładnie. I poradziliśmy sobie. A jeszcze na, największe wyzwanie było, jak były baraże i jeden baraż był w czwartek, a drugi baraż był w niedzielę i myśmy tak naprawdę mieli tylko jeden dzień, żeby posprzątać, bo w sobotę i w niedzielę nie pracujemy, żebyśmy mo- mogli posprzątać to.
ale udało się.
Ale udało się, więc tak.
Udało się. Skoro jesteśmy przy wyzwaniach, to ja tak szybciutko e, ja miałam zapytać o wyzwania tro, w troszkę innym kontekście. Tu pan powiedział o tych codziennych związanych z wykonywaniem usług, ale jakie, przed jakimi wyzwaniami, jeśli chodzi o, docelowo o funkcjonowanie Płocki Z A S stoi? Co jest najwa- najważniejszą kwestią?
Najważniejszą kwestią są ludzie, bo, bo to ludzie tworzą ten Z A S i, i yy, chodzi o to, żeby, żeby ludzie yy, przychodzili do nas, pytali o pracę, żeby chcieli u nas pracować, żeby się...
A chcą.
Yy, no chcą, w większości chcą, yy, dużo osób chce. Są tam jakieś, yy, teraz prowadzimy nabór do, yy, do rozszerzając tą działalność, będziemy zatrudniać dziesięć osób z niepełnosprawnością plus, plus tych dwie osoby takie nadzorujące. Jakby nawet do dwunastego trwa nabór. Mamy, mamy zgłoszeń więcej, aczkolwiek jeszcze osoby mogą składać, aplikować, składać dokumenty, tak, bo osobiście, osobiście można wejść na stronę internetową, wydrukować dokumenty, bądź przy, przyjść do nas, do sekretariatu, wydrukujemy dokumenty i, i, damy, i damy osobom.
Czyli zapraszamy, można osobiście czy poprzez stronę internet osobiście?
Więc tak naprawdę no, Z A S tworzą ludzie i oni są, i oni są najważniejsi, najważniejsi. My wszyscy, prawda? I to jest takie, takie, takie motto, jakbym powiedział.
Najwa- najważniejsze. Panie dyrektorze, ostatnie zdanie podsumowania naszej rozmowy. Co chciałby Pan powiedzieć osoby, które, osobom, które zastanawiają, osobom, firmom, które zastanawiają się nad skorzystaniem z Państwa usług, usług Zakładu Aktywności Zawodowej?
E, <laughs> chciałbym powiedzieć, żeby się nas nie bali. Naprawdę, jeśli podejmiemy się jakiegoś zadania, jakiejś pracy, bo oczywiście oceniamy te, te swoje możliwości, to, to mogą być pewni tego, że ta praca będzie dobrze, dobrze wykonana.
Dziękuję za, za rozmowę, dziękuję za przybliżenie informacji o tym, jak Państwo funkcjonujecie, dla, dla kogo funkcjonujecie. Przypomnę tylko Państwu, że moim i Państwa gościem był Tomasz Gorczyca, dyrektor Zakładu Aktywności Zawodowej w Płocku, zakładu, który mieści się przy ulicy Lasockiego czternaście w Płocku. Tak, dobrze, nie pomyliłam adresu.
Tak, tak, dobrze.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.